Szczęście mam w rękach jak karty na wierzchu. Każdy płaci cenę za swoje odkupienie. To jest te podziemie, które daje tobie kopa. Nawet tym laluniom, które kręcą się w obrotach. Dla tych dziwek zwroty, a ty ziomek się nie motaj. Nie ma żadnej spiny, bo kontrola jest na bani. Kieruj się umysłem i obieraj drogi swoje. Zawsze jestem pewien, że nad wszystkim mam kontrolę. Cele gonię swoje, niczego się nie waham. Piszę dla tych ludzi, którzy wiedzą, że mam asa. Świeczka dzisiaj płonie, dla ciebie przyjacielu. Modlę się do nieba, żebyś wiedział, że jest wielu, co nie zapomną o tobie. Na zawsze w mojej głowie. Litość to jest zbrodnia, zawsze będę mówił co dnia. Wiem, że niełatwo każdemu z nas się wiedzie. To nie rajski jeden, tylko hartowanie siebie. Wiem, że ma znaczenie na ziemi twe istnienie. Z góry te zbawienie, jak syntetyki brzmienie. To są me korzenie, do rapu mam natchnienie.
No i co dalej powiem, kurwa? Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie?
Teraz już wiem, prawdziwej przyjaźni nie ma, że pomocna dłoń to tylko kurwa ściema. Gdzie oni byli, gdy była taka potrzeba? Teraz oprócz cienia jestem sam i dobrze mi z tym, a na taką przyjaźń sram, bo są ludzie i taborety, a tobie co najlepiej wychodzi to bicie kobiety. Pamiętam, jak podniosłeś łapy do Anety, wymiana słów i poszły dwie komety. Kolo i co? Ona dobro, a ty zło? Przyjaźń, a co to kurwa znaczy? Niech ktoś mi to wytłumaczy. Że co, że siema, siema, piona, piona, a na drugi dzień twarz zdziwiona, bo za plecami w chuj wagi wielka tona.